Dzień dobry, kochani, zostałem wytypowany jako ekspert, by wytypować trzy pojedynki, gdzie dwa Roberty i jeden Marcin będą bronić naszych polskich barw. Chodzi oczywiście o UFC, paryskie UFC, które odbędzie się 6 września. Ja raz w tygodniu chodzę na tarczę do mojego kolegi Kamila. Coś tam się znam na tym sporcie, nie? Karta wstępna i pierwszy z Robertów, Robert Bryczek, będzie bił się z Bradem Tavaresem. Typuję Roberta, to jego ręka pofrunie w geście zwycięstwa. To będzie pojedynek na pełnym dystansie, po którym usłyszymy jednogłośną decyzję. A jak już przy Robercie jesteśmy, to Robert Ruchała właśnie debiutuje w Paryżu. No i tu będzie troszeczkę cięższy, że tak powiem, orzech do zgryzienia, bo przed nim jest William Gomis ze świetnym rekordem, a przede wszystkim walczy u siebie William, więc no będzie ta przewaga własnej ziemi. Ale to nic nie zmienia. Robert zgarnia zwycięstwo również po jednogłośnej decyzji sędziowskiej. Wierzę w Ciebie, Robert. No i na końcu 230 kg w klatce. Marcin Tybura kontra Chorwat Ante Delija. I tutaj będzie knockout. Oczywiście Marcin nokautuje Ante, przynajmniej w moim wrażeniu. Tylko jeszcze nie wiem, w której rundzie. Może Wy podpowiecie, w której rundzie Marcin znokautuje swojego chorwackiego rywala.